36. edycja Karel Stegeman Toernooi to jest okazja, dla której widzewiacy odwiedzają tę piękną miejscowość, czyli holenderskie Ruurlo. To właśnie tutaj rozgrywki bardzo prestiżowe, międzynarodowe pomiędzy zawodnikami drużyn do lat 19 mają miejsce. No i to właśnie tutaj czerwono-biało-czerwoni spędzą 5 dni. 5 dni, które pozwolą tak naprawdę im zobaczyć, jak wygląda futbol w innych krajach. Rywalizacja z drużynami z Brazylii, Danii, Holandii, Szwecji czy Belgii to wspaniała okazja do tego, by sprawdzić się na terenie międzynarodowym i w piłce międzynarodowej. Jak podróż czy przeżyłeś, bo to jest kupa czasu tak naprawdę, spędziliśmy w autokarze ponad 12 godzin. Kości te same czy kilkanaście lat starsze?
<laughs> Podróż nawet nieźle, przespałem większość czasu. Nogi trochę bolą, no, po takim długim czasie podróży na pewno odczuliśmy to trochę z chłopakami, ale myślę, że jest fajnie, że jest dobrze.
Dla ciebie taki wyjazd do Holandii, przejazd jeszcze przez całe Niemcy, dodatkowo jakieś emocje związane z rywalizacją na międzynarodowym poziomie, to coś niezwykłego?
No, to super sprawa. Myślę, że każdy chce tutaj z nas pokazać, że umiemy grać w piłkę, że to jest coś niezwykłego dla nas, że możemy grać tutaj z chłopakami, można powiedzieć, że z całego świata, tak, bo są tu, z tego co wiem, chłopaki z Brazylii, właśnie z Holandii, drużyny z Belgii, Niemiec, więc to super sprawa sprawdzić się na tle takich rywali.
Well, I'm here with mayor of the city of Ruurlo. We're participating here in the 36th edition of Karel Stegeman Toernooi. I hope my Dutch is doing best, but I have to ask, first of all, what this tournament means to the whole community and for someone who is the head of this community.
What it means is that it means we have got young people from all over Europe and even from Brazil this year, which making not only a soccer tournament, but also making friendship all over the world. And I think that's one of the reasons we can keep as many peace as we want. So it's one of the most important things is make friendship, meet each other, meet each other's traditions, and also play a good game of football.
And for Ruurlo, well, I think the main thing is all the players are hosted in host families. And that gives a kind of atmosphere in not only at the tournament, but also at the town, the village. It's not a big town, so you will see players walking around the town, and it gives a vibrant atmosphere during the tournament.
Rozpracowywanie rywala czy zwykła rozrywka? Bo oglądacie mecz jednego z waszych dzisiejszych przeciwników, drużyny Vitesse z gospodarzami z Ruurlo.
Aha.
Czy dla was to jest bardziej spojrzenie pod względem taktycznym, czy po prostu jesteście zainteresowani wydarzeniami?
Myślę, że i tak, i tak. No, na pewno jesteśmy zainteresowani tym meczem i na pewno go rozpracujemy, bo cały czas sobie właśnie rozmawiamy, co to na przykład tu obrońca już drugi raz sobie wziął piłkę i stracił ją tak naprawdę, to na przykład co już chcemy zabiegać na przykład naszymi skrzydłowymi i dobrze zamknąć na przykład środkowego obrońcę, bo tam jeden już miał właśnie te dwie sytuacje takie, no już podbramkowe później. Także i tak, i tak, i zabawa, i też rozpracowywanie przeciwnika.
Tak można to krótko podsumować. Dwa bardzo nierówne spotkania. Pierwsze naprawdę dobre, ze sporą ilością sytuacji, dobrze zorganizowaną grą. W drugim złapała nas zadyszka. Ale no to jest piłka nożna. Jutro mamy trzy mecze, więc patrzymy do przodu i kolejne okazje do bramek i kolejne okazje do zdobycia punktów.
Możemy zrobić tak. Pogodzić się z tym i usiąść tu i zostać. Albo możemy coś zrobić, żeby spróbować pokazać, że nam też zależy.
Ponieważ odwróciliśmy z takiej sytuacji, jak powiedziałeś, 0-2 było dla przeciwnika. Nie smakuje to tak samo jak wygrana, ale na turnieju, gdzie jest taki czas gry, nie jak w normalnych spotkaniach, 40 minut, wydaje się, że sytuacja 2-0 jest bardzo ciężka, ale no to, że nosimy taki herb na piersi, to nie wypada odpuścić i pewnego rodzaju nagroda jest to za to, że charakternie do końca walczyliśmy, próbowaliśmy. Szkoda, szkoda też niewykorzystanych sytuacji i w tym, i w poprzednich meczach, bo gdybyśmy byli skuteczniejsi, to myślę, że nasz dorobek punktowy byłby większy.
Każdy mecz jest dla nas bardzo ważny, ale wiedzieliśmy, że tutaj ranga spotkania jest jeszcze większa, no bo gramy tak naprawdę o wszystko, albo wychodzimy z grupy, albo nie. Rywal też walczył o bezpośredni awans, także udało nam się z nimi wygrać i cieszymy się bardzo z tego, że mamy szansę walczyć o to, żeby w przyszłym roku zostać również zaproszonym na turniej.
No, na pewno trudny, trudny mecz pod kątem przede wszystkim mentalnym, motorycznym już dla nas, w sumie dla przeciwnika też. Szkoda, na pewno żal trochę chłopaków, że to tak w ten sposób, że to po rzutach karnych odpadliśmy z tego możliwości gry o piąte miejsce.
Yeah, it was this year very difficult to restart the tournament because of COVID, we couldn't play 2 years the tournament, and we have to do very, very extra work for getting sponsors, getting host families, getting volunteers. And we have had some moments that we had almost had decided to stop the tournament, but I'm very happy we didn't, because yeah, if you see now what is happening again, yeah, that's why we do it for. It is a very special tournament. I
Is it always a special thing to get some players here in your home in Ruurlo, or it's maybe just a routine?
Yeah. No, it's never routine because every guy is not the same because the language is not the same. We don't speak Polish. They don't speak well enough English, and certainly not Dutch. So it's every time, it's no routine, but it's every time on Friday, who are they, what are we? We are a very open family. So we have to know each other. And after 2 or 3 days, it's like extra guys, extra children in my home. Yeah, it's really nice.
Stegeman Toernooi is something special every year, or it's just like a routine? You're doing it another time and again and again, and it's such a normal thing. For us, it's a great impression. It's something amazing. But for you, maybe it's just like every year.
Every year is special. I think so.
So for you, doing it as a volunteer, for everyone doing it here as a volunteer, it's not a problem. Here in Netherlands, no one really cares if they do not get paid for it.
Yeah, we really enjoy it, and that's why we do it.
Yes, this tournament is very special for the guys. They are playing with football players. They are high in the competition and they can be professional. So yeah, they like and enjoy this tournament.